A, i chciałem wam jeszcze przypomnieć, że ogórki, ale woda z ogórków, ten sok jest zajebisty na kaciora. Jeżeli wstajemy i kurde głowa boli, bo żeśmy dzień wcześniej poimprezowali, żeśmy podrinkowali, taka woda na kaca w sam raz. Chociaż ja dzisiaj kaca nie mam, bo jest środek tygodnia, ale powiem wam, że naprawdę ta woda, ten sok z ogórków, z tego wszystkiego, co tu przeszło, tego kopru, tego chrzanu, czosnku i tak dalej, jest naprawdę super, bo jak kupujemy ogórki w sklepie, no to wiadomo, że no, to jest masówka, tak? To jest masówka. Jak robimy w domu, to robimy pod siebie, dajemy wszystko szczerze, tak żeby było nieoszukane. Także no, tak jak wspomniałem wcześniej, zachęcam. Sami widzieliście, ile zajmuje czasu kiszenie ogóra. Także warto, no bo raz, że to wyjdzie pewnie taniej, bo taki słoik mały, kurde, trzeba liczyć i nawet z 2 funty. Tu mamy taki duży słój, gdzieś tutaj, z tego co pamiętam, już nie pamiętam, jest około 3 kilo, coś było, tak? Czy mniej? No ale duży słój mamy i te ogórki już któryś dzień jemy, a naprawdę jemy je codziennie. I jak przyjadę do sklepu, się te ogórki skończą, to będę znowu kisił. Jak oczywiście będą dobre te ogórki, bo żeby nie były jakieś już żółte i tak dalej, no muszą być twarde, zielone. No ale wiadomo, sezon jest, mamy w tym momencie wrzesień. Dzieciaki do szkoły już poszły. Także jeszcze trochę już tych ogórków zaraz nie będzie, nie? No ale można takie ogórki zakisić, można później je przełożyć do mniejszych słoików, zakręcić i one tam mogą leżeć jeszcze troszeczkę, nie? Także ja bym jak więcej czasu, to bym, powiem wam szczerze, więcej rzeczy robił, przetwory i tak dalej, ale zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście będą odcinki o gotowaniu kolejne. A co będziemy gotowali, to śledźcie kanał, dlatego zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Trzymajcie się!